Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. E, dzisiaj zaczniemy taki filmik trochę od połowy. Może od połowy to nie, ale w każdym razie nie od początku, bo na początku mi się nie chciało nagrywać, dopiero później stwierdziłem, że chyba jednak warto to nagrać. Dzisiaj będziemy się zajmować przekształcaniem pomału tego wspaniałego terenu, który wygląda jak, jak wysypisko, w coś bardziej produktywnego, w zgrupowanie podniesionych grządek inspektów, na których ma powstać warzywniak. To, co widzimy tutaj, to było miejsce, w którym poprzedni właściciele mieli swój warzywniak, po prostu uprawiali jakieś poprzednie, jakieś sobie grządeczki w tradycyjny sposób, przekupując i tak dalej. To zostało przykryte, no niestety folią, ale w, w takim stanie jest już ponad rok. Mam nadzieję, że tu większość tego, co miała zdechnąć, zdechła. A żyzność ziemi w jakimś stopniu się odbudowała poprzez rozkład wszystkiego, co tu rosło wcześniej. I tu będą powstawać cztery lub sześć, jeszcze nie zdecydowaliśmy, podniesionych grządek. Pierwszą z nich już tu widać, ona jest nieco bardziej zaawansowana niż to wygląda, tam pod folią już jest ziemia i generalnie jest to w ogóle pierwsza moja grządka tego typu w życiu, więc no wygląda jak wygląda. E, druga jest w fazie produkcji. E, to, co zostało tu zrobione, to wykopane, e, wykopany dół, naniesione wstępnie drewnem, takim wstępnie spróchniałym, które sobie tam leżało. E, tam miał powstać hugel, ale na razie nie powstanie, bo drewno idzie tutaj. Tu się będzie spokojnie rozkładało. Na to, na to drewno pójdzie, pójdą tamte gałęzie, które sobie tam leżą. Na gałęzie miało iść, miało iść stara słoma ze stodoły, ale na chwilę obecną mi się tego nie chce targać, więc znalazłem dzisiaj, mówiąc wprost, na śmietniku trochę kartonów po pizzy, więc te kartony pójdą, pójdą na wierzch. Na to idzie pudło z przygotowaną siatką na krety i potem zasypane to będzie wszystko ziemią i mam nadzieję, że będzie wyglądało jak trzeba. Ponieważ nie mam dzisiaj statywu żadnego, to pewnie będę w kilku podejściach, po kilku etapach po prostu robił krótki filmik, parę zdjęć. Mam nadzieję, że to jakoś później, e, później złożę. E, tam jest w tym drewnie trochę gwoździ, e, ale od, cóż, od gwoździ jeszcze nikt nie umarł chyba, poza tymi, co umarli, więc nie będę się tym jakoś bardzo martwił. No to do roboty. No okej, doszło trochę gałęzi. Myślę, że tyle wystarczy. Nie chcę doładowywać więcej, bo nie chcę, żeby się za bardzo ta siatka napinała później, e, później na nich. Więc teraz na te gałązki pójdzie Pójdą kartony i na to już położymy pudło. Jest tutaj trochę przemieszanego takiego mocno już spróchniałego materiału, który się fajnie kruszy w palcach, więc będzie to pewnie fast food dla, dla gleby. E, i trochę świeższego drewna, które, które mam nadzieję zapewni z kolei wolno rozkładającą się materię i trochę węgla w dłuższym czasie dla, dla tego, co będziemy na grządce uprawiać. To jedziemy dalej. Ok, tak to wygląda w tym momencie. Z grubsza jest złapany poziom, który pewnie się zgubi, jak zacznę ziemię dosypywać, no ale, ale cóż. E, poziom jest też złapany z grubsza z drugą grządką. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu tu leży papier toaletowy, to nagrywam to w środku pandemii koronawirusowej, więc papier jest po to, żeby pokazać, że mnie stać. E, to taki lans. Mm, I teraz mam nadzieję, że papier poza standardową funkcją kartonowej ściółki, czyli, czyli wilgocią, dżdżownicami i wszystkim tym, o czym pewnie jak ktoś zawędrował na ten filmik, to, to doskonale wie z innych filmików. Tutaj położyłem go pod siatką po to, żeby trochę ją uchronić przed przebiciem przez gałęzi, jak ją dociążę ziemią. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy to jest dobry pomysł, nie wiem. To wszystko wyjdzie, wyjdzie w praniu. No, to idziemy do dalszego etapu. Ok, kolejna warstwa położona. I jednak zmieniłem zdanie i położyłem ściółkę, tą słomę. Pierwotnie miałem tego nie robić, bo mi się nie chciało. E, ze względu na to, że mam sporo takiej słomy w stodole, która jest tak stara, nie wiadomo od kiedy tam jest, ale jak ucho do niej przyłożyć, to słychać jeszcze echo koronacji Jagiełły, więc jest po prostu w niektórych miejscach zbita na, na taką, jak, jak, jak z prasy, i wyrwać ją rękami to jest e, niezbyt przyjemne zadanie. Poza tym grzebiąc tam zawsze mam wrażenie, że zaraz się na jakiegoś powstańca styczniowego e, napatoczę. No ale w końcu jednak stwierdziłem, że no, jak tego nie zrobię i tej słomy nie będę używał, to ona tam będzie zalegała na zawsze, więc nie chcę popełnić tego błędu, co poprzednie pokolenie. E, ściółka idzie pod ziemię, a nie na. Wiem, że to jest pogwałcenie e, podstawowych zasad, natomiast Robię tak dlatego, bo w, mam, mam za sobą eksperyment z grubą warstwą ściółki, tak grubą, że żadna roślina nie sięgała korzeniami ziemi i miałem poważny konflikt z żoną przez to, która uznała to za idiotyczny pomysł i zrobiła się antyściółkowa, więc teraz muszę ze ściółką się zachowywać ostrożnie. Niechęć współmałżonka do ściółki nie jest dostateczną przesłanką do rozwodu, więc jakoś się musimy dogadać i iść na kompromis. Także pójdzie słoma, na słomę pójdzie ziemia i grządka będzie udawała zwykłą grządkę. A z czasem może się żona przekona i na wierzch pójdzie też ściółka. No, to teraz ludu prosty do łopat. No dobra, to jesteśmy dłuższą chwilę później. Po drodze zaliczyliśmy parę dobrych... Po cholerę ja to w ogóle robię? Co to ja nie mam internetu, czy co? Żeby sobie posiedzieć, piwo wypić, tylko jakieś takie durne pomysły. To przynajmniej ze trzy takie były sytuacje przy tym wypełnianiu. No ale jakoś przez to udało się przejść. E, efekt jest no dyskusyjny, czy satysfakcjonujący, czy nie, to już jest kwestia, kwestia wymagań. Tutaj widzę, że deska się nieco zaczęła uwypuklać. Tego chyba nie widać na filmiku, ale lekko ona ma taki, taki łuczek. Przyczyną jest to, że w przeciwieństwie do tamtej grządki nie ma ona takich słupków w rogach i, i w połowie, które stabilizują to nieco, to co nieco. Tamta została zrobiona na słupkach w narożach i w połowie, które są mniej więcej dwukrotnie dłuższe niż wynosi szerokość deski, więc one wchodzą głębiej i to stabilizują. Tutaj tego nie ma. Chciałem po prostu przetestować, czy jest to potrzebne. Czy pewnie tak jakbym nie mógł, nie wiem, doczytać, tylko chciałem to sprawdzić sam. No to sprawdziłem. Czas pokaże. W tym momencie znaleźliśmy tu, znalazłem tu parę jakichś korzonków, jakichś takich rzeczy, ale wbrew pozorom nie było tego dużo, czyli znaczy, że ta folia leżąca tu dosyć długi czas jednak dokonała porządnej eksterminacji wśród roślin, które tutaj wcześniej rosły, bo tutaj naprawdę rosło bujnie wszystko to, co, czego się zwykle w ogrodzie nie chce. Eee, teraz dalszy plan jest taki. Odmierzymy sobie szerokość. Jak wiadomo, chrzanić system metryczny, bo w ogrodnictwie jedyną sensowną miarą jest wielokrotność szerokości taczki. Więc tutaj odłożymy miejsce na szerokość taczki. Zrobimy z drutu zbrojeniowego, który tam sobie leży, a służy mi jako miarka. Zrobimy sobie linię mniej więcej prostą, żeby złapać taki z grubsza równoległy kierunek do tej grządki i będzie można kopać na następną. Myślę, że w tym pierwszym rzucie zrobimy cztery takie i czas pokaże, co z tego wyjdzie. No.
Ok. Jest odmierzone na szerokość taczki. Drucik pokazuje, jak to będzie szło. Eee, przy okazji jedną z tych folii sobie rzucimy na ścieżkę, póki się jej nie wyściółkuje. Przyszli szydercy, więc będą szydercy. Browar jest dla mnie, to nie, że taka pije browar. O, następny szyderca. Pękaty. Eee, no, także teraz z szydercami się będzie gorzej nieco pracowało, ale poradzimy sobie.
Kogo ty to nagrywasz?
Słucham?
Dla kogo ty to...
Dla świata.
Bardzo śmieszne. Dla potomnych.
A, następni tutaj.
Uważaj na ten
No tak, to chyba po robocie sensownej. Szerokość odmierzona. Ten tutaj śliczny drucik na szerokość taczki, która sobie tam stoi, jako profesjonalne narzędzie miernicze. Pokazuje, tu będzie przejście pomiędzy, pomiędzy grządkami, inspektami. Przejście postaram się wypłaszczyć. Nie wiem, jak to się... O kurczę, po cieniu widać, że łysy jestem. Niedobrze, a chciałem udawać hipisa. No nic. Eee, więc przejście e, postaram się w miarę wypłaszczyć, licząc na to, że tutaj jest lekka pochyłość, że woda będzie sobie tędy schodziła i jakoś tutaj się zatrzymywała. Docelowo to przejście wyściółkuję. Natomiast na razie położę tutaj niestety e, folię. Folię położę z tego powodu, bo ona niedokładnie była rozłożona ostatnio przez, przez ostatni czas i coś tutaj się ostało. Nie wiem w sumie, co to jest. Widać, że to jest słabiutkie, bo to niewiele chlorofilu ma w sobie. Ale jednak walczę o życie, więc po chamsku to eksterminuję za pomocą folii. E, To jest ostatni kawałek siatki, jaki mam i tej siatki więcej nie będę używał. Nie żeby ona coś z nią było nie tak, tylko jest po prostu droga, w związku z czym nie chcę, żeby to były najdroższe grządki na świecie. Chcę to robić tak jak większość miłośników permakultury, czyli w sposób możliwie wykorzystujący recycling i tak dalej, więc nie chcę tutaj używać, nie wiem, jeździć do, do marketu budowlanego i kupować specjalnie siatek, nie wiadomo jak produkowanych i gdzie. Więc, więc ten kawałek jeszcze wykorzystam. On na razie mi służył do złapania szerokości, a później będę się zastanawiał, w jaki sposób przed gryzoniami za, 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 zabezpieczyć pozostałe kawałki, pozostałe grządki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, no to z powrotem do łopaty. Ok, wstępnie trochę przygotowałem teren pod trzecią grządeczkę.
Może to kopnę trochę głębiej, ale nie bardzo głęboko, bo tutaj akurat teren jest odrobinę niższy, on się podwyższa w tym kierunku, w związku z czym e, nie chcę, żeby tu było za głęboko. E, teren jest przygotowany. Tamtą grządeczkę odsłoniłem i akurat tam wylądowała na wierzch ta ziemia wykopana tutaj. W sumie może nie najlepiej, bo tam był trochę kompost jeszcze. Ta ziemia nie była zła, która była. No ale jest teraz taka, wygląda jak po orce. A tu już jest przygotowany materiał na trzecie pudło. Dwie długie deski, dwie krótkie, krótkie boczki i będą jednak te słupki narożne i w połowie. Niech to się trochę wystabilizuje, będzie stabilniejsze, nie będzie się rozpychać. Te deski są strasznie złódeczkowane, ale może jak tam ziemia się na nie naprze, to z czasem się, no nie wiem co zrobią, może rozmiękną, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało. Działamy. Kolejne pudło założone. Już tym razem bez siatki. Siatka będzie służyć jako na razie pomiar szerokości na następne, żebym złapał te same wymiary, bo te druty to się gną i tak nie, nie, nie jest to idealne narzędzie miernicze. Nie tak dobre jak taczki na pewno. Zaraz do Ciebie przyjdę, zaczekaj. Eee, więc żeby to się nie gięło, to tym razem wróciliśmy do konceptu nóg. Sześć nóżek. Jak widać, nie jest to głęboko tym razem wykopane. A szczerze powiedziawszy, głównie dlatego, że już mi się nie chciało. Zobaczymy, może to nie będzie takie aż istotne, nie będzie gorzej pracować ta grządka. E, wylądowała tu decha, takie siedziadełko, e, które ma spełnić tą funkcję, żeby póki ziemia nie osiądzie sobie, e, to żeby usztywnić całą konstrukcję, żeby te deski się nie rozjechały. No i zobaczymy, czy to zadziała, że też będzie tam trochę się bardziej to robić pękate. E, czas pokaże. Um, oczywiście później to będę musiał zdemontować, bo już się żonie nie spodobało. Powiedziała, że to jest do bani i w ogóle i ona chce, żeby były takie same, no więc, więc cóż, ławeczko, te dni są policzone. E, plan jest taki, żeby to pudło wypełnić ziemią, którą zbiorę stąd, bo będę chciał utrzymać to w miarę poziome, całe to, to poletko przynajmniej na sześć takich stanowisk. Potem ono sobie oczywiście pójdzie w górę, odbijemy to, natomiast yy, nie będziemy walczyć z terenem oczywiście, natomiast ten taki element, żeby był, żeby był płaski. Także ta ziemia no, gdzieś się musi znaleźć. Ale to pewnie to już nie dzisiaj, bo już jestem trochę zmęczony. Po cieniu widać, że jak zaczynałem, to cień był chyba w tamtą stronę.
Jest sporo takiego mocno spróchniałego drewna, trochę świeższego, jakichś cienkich patyków, takich, takich badziewi. Papieru już nie ma. W sumie coś tam jest w stodole, ale zapomniałem sobie po prostu. Więc na to już idzie słoma. Udało się bez powstańców żadnych. Jeszcze jedne taczki pójdą tutaj. Ach, jak piękne taczki w słońcu. E, jeszcze jedne taczki pójdą tutaj i e, to będzie chyba na dzisiaj już koniec. Wydaje mi się, że już tą ziemią tego nie, nie będę w stanie e, przykryć, bo po prostu mi łeb przygrzało, łysinkę mi przypiekło dosyć mocno. Jest takie ostre kwietniowe słońce, a biorąc pod uwagę, że ze względu na, na epidemię, która panuje, to cały tydzień siedzę, e, siedzę w domu i tylko w weekend mam okazję trochę tu pokopać, to zdecydowanie czubek mojej głowy nie był na to gotowy, więc, e, więc myślę, że racjonalnie będzie już pomału się zwijać. Taki efekt to się, jak trochę, trochę się przesuszy pewnie te, te grudy, no to troszeczkę to się rozdrobni. E, przykryjemy to folią, żeby nie przesuszyło się za bardzo, znaczy tą agrowłókniną. E, póki co do czasu, aż następny etap się uda zdziałać. Zaczynamy kolejny dzień. Zaczyna to pomału przypominać nagrobki, jakiś cmentarz olbrzymów, chociaż szczupłych olbrzymów. E, wbrew zapowiedziom jednak wczoraj jeszcze troszeczkę powalczyłem. E, przerzuciłem sobie ziemię, e, ziemię do, do tamtego pudła. E, dzisiaj słońca jest sporo mniej. Zachmurzyło się niebo, więc będzie przyjemniej, ale niestety dzisiaj mam też inną robotę, więc my, jak dobrze pójdzie, to machnę jeszcze tutaj czwarte pudełko i to będzie tyle. I się zastanowię, jak e, sprawiedliwie obdzielić te pudła wszystkie ziemią. Myślę, że to będzie później następna para, czyli, czyli w sumie ich sześć, aczkolwiek na razie chyba na jakiś czas staję na tej czwórce. E, tu jest pewien problem z śliwą. E, jej korzenie już pojawiały się tu, więc przy następnym stanowisku na pewno będzie trzeba się z nimi bardzo delikatnie obchodzić, żeby im nie zaszkodzić. Zobaczymy, jak to, jak to pójdzie, ale to problem jest na później, bo tak mówię, na razie jedna, jedno pudło. Deseczki na kolejne pudło.
Tradycyjnie sześć nóżek, bo jednak te nóżki to jest dobry pomysł. No i krawędzie. To będzie taka trochę ładniejsza, bo jakieś miałem mniej zużyte szalunki. Więc kącik roboczy, narzędzie pracy, daremny trud do ręki i jedziemy. Okazało się, że się przeliczyłem co nieco, bo ślicznie te deseczki wyglądały w porównaniu z tamtymi, aczkolwiek są lekko tak nie tyle złódeczkowane, co tak, ja wiem, wygięte w taki finezyjny sposób dosyć. A przy tym są suchutkie i zdrowiutkie, co czyni je dosyć twardymi i trudno z, tą, z tym łukiem sobie sensownie poradzić, a przynajmniej trudniej niż było w poprzednim, w poprzednich przypadkach. I efekt jest taki, że tu już, o, widać ile tam wkrętów próbowałem, no to fuszerką straszną trąci, no ale no tak, tak próbowałem to robić, miałem nadzieję, że się, że się uda mi tą deskę dociągnąć i ni cholery, ona tam, one tam w którymś momencie zaczynają kręcić w środku i, i to nie pomaga za bardzo. Teraz nawet będzie mi je ciężko wyjąć i się zastanawiam, szczerze powiedziawszy, co z tym zrobić. Może to po prostu tak zostawię, licząc po to, że ta deska, licząc na to, że ta później deska nieco, nieco zmięknie, chociaż to wiem, że to głupio brzmi, ale no ale nie mam pomysłu za bardzo innego. A, a to mnie będzie wkurzać, jak to będzie tak wyglądać, więc coś prędzej czy później będę musiał wymyśleć. Jeszcze nie wiem co. Dobra, na razie to pudło będzie szło tam. No i jest efekt weekendu. Tak to wygląda w tym momencie. Cztery inspekty, cztery podniesione grządki. Wyrównany teren pomiędzy nimi. Oczywiście one powinny być pokryte ściółką, ale jak już wspominałem, chyba wczoraj nagrywając, jest pewien, pewna rodzinna dyskusja u nas na temat ściółki, w związku z czym będziemy musieli pójść na kompromis i ściółka wyląduje dopiero jak już będą jakieś nasiona, jak już będą jakieś rośliny wykiełkowane. No, może z czasem ściółka zyska punkty, punktów wystarczająco dużo, żebyśmy ściółkowali to tak jak trzeba, ale no, na razie no to powiedzmy będzie taki kompromis. No, ja jestem całkiem zadowolony. W tle widać budowlaną stertę, która kiedyś może zniknie. Na razie jeszcze nie czas na nią. Eee, przejścia będą w pierwszej iteracji wyłożone folią. W następnym, w tam późniejszym czasie folia zniknie i, i wyściółkujemy to normalnie, naturalnie, żeby było fajniej.
E, mam taki koncept, który nie wiem, czy zrealizuję, że pomiędzy tymi grządkami zrobię tyczki połączone jakoś ze sobą, być może po prostu patyki zwykłe związane jakoś na, na łączeniach, żeby z dwóch, z obu, z obu tych grządek sobie pnące rośliny szły i żeby wykorzystać w, jakiś, w jakimś stopniu przestrzeń pomiędzy, pomiędzy grządkami również. Zobaczymy, czy to jest mądry pomysł, czy głupi, to, to pokaże praktyka dopiero. Więc na, na dzisiaj już tylko pokrycie folią ścieżek, przykrycie pewnie tymczasowe folią grządek, żeby one tak zupełnie nie wyschły. Jak już nie ma tej ściółki, to, to taka będzie taki półśrodek. E, a za jakiś czas, mam nadzieję, dodam dalszy ciąg historii, typu jak sprawdza się to, co zrobiłem, co bym zrobił inaczej, co było schrzanione, no czyli można powiedzieć standardowy zupełnie schemat tego typu filmików. Zobaczymy, wtedy będzie można jakieś wnioski wyciągać. Dzięki za oglądanie.